Jarek Adamski, Silesia24. Dzień dobry Państwu. Naszym gościem jest Jan Olbrycht, poseł do Parlamentu Europejskiego. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Jak pogoda w Cieszynie?
No, wygląda na to, że będzie bardzo słonecznie. W tej chwili jest bardzo pięknie, może będzie upał. Zobaczymy. No, wczoraj było troszkę gorzej, ale w sobotę upał taki bardziej śródziemnomorski.
A jak nastroje wśród mieszkańców? Bo przyznam szczerze, że sam chciałem wybrać się w podróż do Czech, przynajmniej do czeskiego Cieszyna i nic z tego, przynajmniej na razie.
Nie, to nawet nie chodzi o przejście do Czech, tylko chodzi o inne traktowanie mieszkańców jednego regionu. Ja myślę, że to jest odczucie, które tutaj jest, że jesteśmy w województwie śląskim inaczej traktowani, zarówno jak do niedawna w różnego typu opiniach, które krążyły po Polsce, jak i przez rząd czeski, który przecież nie zakazuje wjazdu Ślązakom czy też mieszkańcom województwa śląskiego, tylko po prostu zamknął przejścia graniczne, które są na terenie województwa śląskiego, co myślę, że mieszkańcy Cieszyna i Śląska Cieszyńskiego uważają za takie dyskryminujące i nieprawdziwe. To bardzo utrudnia kontakty rodzinne, kwestie pracy i tak dalej.
Panie pośle, by pan rozmawiał ze swoimi czeskimi kolegami, jak oni by patrzą na tą sytuację?
Ja rozmawiałem z kolegami, z europosłami, z czeskimi, zresztą wydaliśmy w sumie razem oświadczenie, ale w Czechach, nie w Polsce, razem protestujące przeciwko takiemu podejściu i razem z kolegami posłami czeskimi razem zaapelowaliśmy o to, żeby tą decyzję zmienić, bo ona nie jest decyzją racjonalną, znaczy ona wynika z pewnych działań.
Ze statystyk, po prostu.
Tak. Natomiast nie ma uzasadnienia merytorycznego, bo jeżeli każdy z mieszkańców województwa śląskiego, jeżeli ma samochód i trochę więcej czasu, może przejechać po prostu wzdłuż granicy i przejechać granicę. Ja rozumiem, że to jest bardzo takie symboliczne działanie pod tytułem, że ponieważ na mapie statystyka jest największa, w związku z czym zamyka się to przejścia graniczne. Moim zdaniem jest to bardzo niekorzystne, bo to źle rzutuje na relacje polsko-czeskie, które ostatnio przecież były bardzo, w szczególności te lokalne, bardzo dobre.
No poza tym tą chwilą, kiedy by polskie wojsko przekroczyło granicę i by pilnowało pewnego miejsca, chociaż nie powinno się tam znaleźć.
To za bardzo nie wiem, o czym pan mówi, ale nie potrafię się odnieść.
Rozumiem. Panie pośle, proszę mi powiedzieć, jak pan patrzy na to, co się wydarzyło w miniony weekend, jeśli my mówimy o polityce i o słowach wypowiadanych przez pana byłego kolegę z ław poselskich, przecież Andrzeja Dudę.
A, no to a rzeczywiście przypomniał pan, że pan prezydent był przez jakiś czas posłem do Parlamentu Europejskiego. Wtedy był takim posłem dosyć aktywnym, nie tylko w sensie pracy poselskiej, ale również w nawoływaniu do interwencji różnego typu w Polsce, w której dzieje się źle. I to wiem, pamiętam jak dzisiaj słowa pana wtedy posła, który mówił o tym, że Unia coś musi zrobić, ponieważ w Polsce łamana jest praworządność. To bardzo ciekawe tamte czasy. Potem pan poseł no, przeniósł się do Warszawy, został prezydentem. Trochę zmienił optykę, w związku z czym nie zauważył tego, że zresztą prawdę mówiąc, powiedzmy szczerze, że my wtedy nie mieliśmy żadnych pretensji do pana posła, ponieważ trzeba jednak przypomnieć, że Polskę w sensie państwa reprezentuje w Unii Europejskiej rząd. Natomiast w Parlamencie Europejskim zasiadają posłowie bardzo różnych orientacji, którzy nie reprezentują państwa polskiego, tylko reprezentują mieszkańców, którzy ich wybrali o bardzo określonych poglądach. I to, że ktoś wygłasza takie poglądy krytyczne, co jest w wielu krajach dosyć normalne, uznawaliśmy za jeden z elementów gry politycznej. Także to też warto o tym pamiętać, kiedy się przykłada inną miarę do innych wypowiedzi.
No to jakby prezydent Duda mówi o społeczności LGBT, to mówi to jako Andrzej Duda, czy jako prezydent, czy to jest optyka nasza państwowa? Jak pan to ocenia?
Dla nas polityków, którzy jesteśmy osobami publicznymi, w gruncie rzeczy nie ma wypowiedzi prywatnych. Czegoś takiego nie ma. Nawet jeżeli ktoś coś powie na ulicy i zostanie nagrany, podsłuchany, czy w rozmowie prywatnej, w sumie razem ktoś, kto wchodzi w życie publiczne, musi sobie zdawać sprawę z tego, że jego prywatność jest bardzo, bardzo ograniczona i nawet wtedy, kiedy na Twitterze na przykład napisze, że to są moje poglądy prywatne, to to jest nieprawda. Jeżeli mówi coś osoba pełniąca funkcję prezydenta, to to jest wypowiedź prezydenta kraju, który przecież również odpowiada w dużym stopniu za relacje międzynarodowe, za politykę zagraniczną. Także wydaje mi się, że wypowiedź pana prezydenta będzie i jest odbierana na całym świecie jako wypowiedź głowy państwa w tych sprawach i oczywiście wzbudza ogromne kontrowersje, ale myślę, że jest to wypowiedź, jak zresztą nie jedna, tylko kilka wypowiedzi, która jest wyraźnie skierowana do jednak odbiorców w kraju i w szczególności przed wyborami, bo wiadomo, że to jest ten taki czuły punkt, który można poruszyć przed wyborami i on zawsze wywoła emocje.
Być może, ale pewnie Polacy mają też kilka poważniejszych problemów na głowie niż ta kwestia, o której w tej chwili rozmawiamy.
No, oczywiście to są te elementy, które dotyczą kwestii obyczajowych, kwestii moralnych, kwestii w konsekwencji również związanych z religijnymi rzeczami, to one zawsze wywołują po pierwsze emocje. No tamte inne rzeczy też wzbudzają, ale innego typu emocje, bo to są kwestie dotyczące spraw egzystencjalnych, bycia, zarobku, pracy i tak dalej. Natomiast te, które wchodzą w sferę symboliczno-moralną, wywołują po prostu innego typu emocje i myślę, że ktoś, kto planuje kampanię wyborczą, doskonale sobie z tego zdaje sprawę.
Panie pośle, by Unia jest zła dla Polski czy dobra? Bo ja mam takie trochę rozdwojenie jaźni. Z jednej strony słyszę premiera Morawieckiego, który mówi, że na walkę z pandemią Unia Europejska nie daje nic. Za chwilę słyszę, że kilka miliardów euro. Jak pan ocenia te wszystkie zachowania, które w tle mają znaczek Unia Europejska?
Ja bym to podzielił. Podzieliłbym z jednej strony to, co się dzieje w Unii, a to z drugiej strony różnego typu przekazy medialne, które się pojawiają. Co do tych drugich, to myślę, że one obrazują poglądy, które są w środowiskach rządzących. To znaczy z jednej strony mamy środowiska absolutnie antyeuropejskie, z drugiej strony mamy takie środowiska eurosceptyczne i mamy takie środowiska skrywane proeuropejskie i w związku z czym stąd taka kakofonia, znaczy się, jak mówi klasyk, jestem za, a nawet przeciw. Natomiast jeżeli chodzi o Unię, ja bym to chciał wyraźnie jednak wyprostować, to znaczy Unia to przecież jest organizacja międzynarodowa, w której jest 27 państw. I te 27 państw podejmuje określone działania. W ich imieniu oczywiście działa Komisja Europejska, ale to te 27 państw uzgadnia pewną taktykę i w związku z czym oczywiście robi to lepiej czy gorzej. Czasami zdarzają się posunięcia nie do końca korzystne, ale taka jest dynamika wewnętrzna tej Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o aktualną sytuację, to oczywiście pierwsze momenty po pandemii były trudne, bo proszę zobaczyć, jak nawet w tym momencie pojawiły się takie egoizmy narodowe, próba zamykania wszystkiego, eksportu, importu i tak dalej. Ten okres mamy za sobą i tutaj jednak wyraźnie państwa członkowskie, ale również Komisja Europejska i Parlament doszły do tego, że trzeba pójść w innym kierunku, mianowicie zwiększyć integrację, współpracę, wzajemną odpowiedzialność. I w związku z czym pojawiły się nowe pomysły, które zdecydowanie noszą znamiona takiej właśnie solidarności wzajemnej. Solidarności wzajemnej, czyli uruchamiania nadzwyczajnych środków po to, żeby zaradzić sytuacji w całej Unii, oczywiście w różnym stopniu reakcji na pandemię. W związku z czym to są działania bardzo potrzebne i oczywiście, ponieważ Polska jest i będzie bardzo poważnie dotknięta skutkami, co wynika ze statystyk europejskich. W związku z czym w tym przygotowywanym, bo pamiętajmy, jeszcze nie ma decyzji, ale przygotowanym projekcie dla Polski wypadać by było otrzymać mniej więcej kwotę trzecią czy czwartą z kolei, co tylko pokazuje, że Polska jest traktowana jako kraj, który będzie poważnie dotknięty. Więc i to jest dowód na takie podejście otwarte, solidarnościowe, równocześnie bardzo ryzykowne, bo pieniądze trzeba pożyczyć na rynkach międzynarodowych. Więc w tym znaczeniu jest to korzystne. Stąd też pierwsze reakcje środowisk rządzących, które właśnie mówiły o tym, że to jest dla Polski sukces. Znaczy podobno to nawet ktoś z Polski załatwił, ale to jest jakby dla mnie nowość. Natomiast równocześnie
Ale to jest taki sukces, panie pośle, któremu sprzeciwiają się niektóre państwa w Unii Europejskiej.
jeszcze nie wiadomo, dyskusja jest w toku. 19 będzie pierwsze spotkanie, niedecydujące. Te państwa się nie tyle sprzeciwiają całemu temu pomysłowi, ile sprzeciwiają się sposobowi jego przeprowadzenia. To znaczy na przykład państwa tak zwane skąpcy, które są przeciwnikami zwiększenia budżetu w ogóle, ponieważ uważają, że wyjście Wielkiej Brytanii musi skutkować po prostu zmniejszeniem polityk. To one dzisiaj będą chciały bardziej przesterować te pieniądze dodatkowe na działania związane z pożyczkami dla państw, a nie grantami, czyli po prostu bezzwrotnymi działaniami. Ta dyskusja się w tej chwili toczy. Zobaczymy, jak ona będzie wyglądała. Komisja zaproponowała tak relację 2 do 1, czyli 500 miliardów na granty, 250 miliardów na pożyczki dla państw. Natomiast te państwa takie najbogatsze, w szczególności skandynawskie i Austria, będą próbowały to zmienić, przesunąć bardziej na stronę pożyczek. Nie przypuszczam, żeby pojawił się w ogóle protest tych państw.
Panie pośle, o jakiej perspektywie czasowej mówimy?
Protest idzie w innym kierunku. Ale tylko jeżeli pan pozwoli, protest może się pojawić gdzie indziej, mianowicie ponieważ za tym idzie stworzenie nowych dochodów własnych, czyli tak zwanych podatków europejskich, w związku z czym proszę zwrócić uwagę, że pierwsze państwo, które zaprotestowały, to były Węgry. W związku z czym to też trzeba na to zwrócić uwagę. Natomiast kiedy możemy się spodziewać? Jeżeli plan ma wypalić, proszę wybaczyć kolokwializm, jeżeli plan ma rzeczywiście wypalić, to decyzja musi zapaść, w sensie decyzja polityczna musi zapaść w lipcu, czyli już w czasie prezydencji niemieckiej, po czym muszą wszystkie państwa członkowskie się zgodzić i Muszą to ratyfikować w każdym państwie. W większości to są ratyfikacje przez parlamenty narodowe. Więc to jest pierwsza część planu, która musi być zrobiona i po drugie musi być uzgodniony budżet i to już musi być uzgodniony przez wszystkie rządy jednomyślnie ze zgodą Parlamentu Europejskiego. Jeżeli ma to wszystko wyjść, to musi to się dokonać decyzja gdzieś w lipcu, a wszystkie poszczególne decyzje do końca roku.
Bardzo mało czasu. Panie pośle, w kwestii tej solidarności, o której pan mówił, czy taki region jak Śląsk może liczyć na jakieś specjalne względy, jeśli chodzi o odejście od górnictwa, od węgla?
To w ogóle się mieści w całym tym dużym pakiecie, tak zwanego Zielonego Ładu. I w tym Zielonym Ładzie mamy przecież Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, który w tym nowym pomyśle skacze, że tak powiem, z 7,5 miliarda na około 40 miliardów. Spodziewamy się, że dla Polski, gdyby to było też podobny skok, to byłoby to rzeczywiście znacząca suma i oczywiście jest pytanie, w jakim kierunku one pójdą, one, samy Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, chciałem to podkreślić, to nie jest fundusz na inwestycje bardzo duże. To jest fundusz głównie dotyczący kwestii społeczno-gospodarczych, ale z podkreśleniem społeczno-gospodarczych, ponieważ drugą częścią ładu <clears throat> jest kwestia zmiany produkcji energii, powolnego przechodzenia na inny produkt, na inny sposób energii. Czyli inaczej mówiąc, pomoc dla regionu górniczego to moim zdaniem powinna być w Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, ale również oczywiście z innych funduszy, w tym również z polityki spójności. Dodatkowo chciałem powiedzieć, że już w tej chwili na przykład pojawił się Fundusz Europejski SURE, który mówi o tym, żeby wykorzystać, państwo członkowskie może się zwrócić z prośbą o taką pożyczkę, żeby ratować rynek pracy, chodzi o skrócone czasy pracy i tak dalej. Tam są możliwości, które Unia daje, żeby ratować zarobki ludzi i możliwości wtedy, kiedy na przykład jest potrzeba jakiegoś skrócenia czasu pracy, żeby można było to uruchomić.
Czy perspektywa?
Czyli ja ta pierwsza rzecz, Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, to po 1 stycznia 2021, a SURE, czyli te pieniądze, to jest możliwość, żeby już rząd podjął takie działania.
Pan sobie wyobraża Śląsk bez węgla?
No, myślę, że znaczy ja cały czas jestem przekonany, że jednak powinny pójść działania w kierunku nowoczesnych technologii czystego węgla. Wydaje mi się, że to jednak na świecie było to robione, to jest bardzo drogie. Ja wiem, że walczy o to Jerzy Buzek od wielu, wielu, wielu lat, czyli wprowadzenie takiej technologii, która pozwoli wykorzystać węgiel przy innych technologiach nie emitujących CO2, ale to jest również pytanie o koszty wydobycia, czy czasem nie będzie to za drogie w przyszłości. No moim zdaniem wdający się, dla mnie, wie pan, ja jestem politykiem, socjologiem z zawodu, dla mnie górnictwo to nie jest kwestia tylko gospodarki, to jest kwestia również społeczna, czy społecznego, to jest ogromny obowiązek.
Tradycji, historii.
Proszę?
Tradycji, historii.
No, to oczywiście tak. Jest bardzo wiele regionów górniczych w Europie z taką tradycją, gdzie już nie ma kopalni. Natomiast tu chodzi o to, że z tym jest powiązane ogromna ilość ludzi, która pracuje w tej dziedzinie, masę firm powiązanych z górnictwem. W związku z czym to jest problem o charakterze gospodarczo-społecznym, którego nie można traktować lekko i traktować go tylko w kategoriach końca produkcji. Wydaje mi się, że to jest proces powolny, to jest proces, który jest nieunikniony, ale również proces szukania nowoczesnych technologii tam, gdzie daje się to wykorzystać.
Panie pośle, to jeszcze jedno na koniec. Druga tura wyborów prezydenckich w Polsce to będzie starcie Andrzeja Dudy i Rafała Trzaskowskiego?
No, pyta pan polityka PO, więc odpowiadam panu, że mam, że tak.
Tak. I kto wygra to starcie?
No jak pan się pyta, chyba pan nie myśli, że zachowam się jako ekspert niezależny i powiem, pożyjemy, zobaczymy. Odpowiem jednoznacznie, mam nadzieję, że wygra to Rafał Trzaskowski.
Drobne freudowskie przejęzyczenie. Bardzo dziękuję. Jan Olbrycht.
No tak, jak pan wie, zawsze się mylę, bo zawsze jak rozmawiałem z Rafałem, który jest moim bardzo bliskim kolegą, co zawsze mi się kojarzy jeszcze z ojcem, wspaniałym muzykiem, jazzmenem. To nieeleganckie przejęzyczenie, ale myślę, że Rafał się nie obrazi.
Jan Olbrycht, poseł do Parlamentu Europejskiego, był naszym gościem. Pięknie dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Kłaniam się.